Dobra, dzień dobry, dzień dobry.
Video.
Gulasz, fryty, ogórki, hamburger, sałata, butla wina podwójna.
Ogórki, yeah. Salad. Yeah.
Jeszcze, że na zdrowie, proszę bardzo.
Very, very śnień.
Very, very no. Dobra. Nie mogę filmu, znaczy nie mogę, no nawet się nie pytałem tak naprawdę. Także pierwszy dzień otwarcia. LEDy świecą. Ja się świecę. Dzisiaj, czyli wczoraj live. Pozdrawiam. Mamy kolejnego ananaska.
Dzień dobry, witam.
Jest Paweł, odwiedził.
Na inspekcję przyjechałem, bo Krzychu ponoć nie wpuścił sanepidu.
Dopiero ja spocony, ale to już wiadomo. I co, węższe trochę, nie?
No. Mówię, że Krzychu sanepidu nie chciał wpuścić, patrzę, czy tu czysto jest, nie?
<laughs> No jak? Przeszedłem kontrolę?
Nie, no jest trochę, to nie, jest trochę węższe rzeczywiście, no.
No niby to samo, a niby nie, no.
No ale neon masz ładny, także ten, no.
Neon mam fajny. Dobra, tam nie mogę za bardzo kręcić, bo tam to nie mogę. Dobra, pogadamy sobie.
No, dobra.
No i co?
No co?
Siena się, a się cieszy.
Too many people.
Nie rzucaj tak powolutku. To jedzenie jest. Nie no. Ja wam powiem, że ja też pomagam. Dopiero co wróciłem ze sklepu, bo brakło wina, brakło...
We have new one people order pizza, but we don't have pizza.
But we don't have pizza yet.
Yeah.
But okay, tomorrow we go for the look the new oven. If not, then we buy after tomorrow the Chinese.
Okay.
Okay?
Yeah.
Także już ktoś był, się pytał, skąd ani nie ma pizzy na zdjęciach, ani nic o pizzy się pytał. No to musi też mieć satelitarne namierzanie. Okay, so one chicken burger, one beef burger.
Yeah.
Okej. No dobra, pomogę. Ja nie mogę na zewnątrz. Nie chcę się nawet pytać. No, tak się spytałem tylko jeden stolik, a teraz są trzy stoliki. Czy mogę chociaż dania zrobić? No dobrze. Sina jest szefem. Thank you, Sina.
You're welcome. <laughs> I clean.
<laughs>
Not you. I clean.
Plan jest taki, bo ja obiecałem, że ja posprzątam, bo oczywiście musiałem rozmawiać z klientami i tak dalej. Plan jest taki, żeby namówić Sinę za dolara. No dobrze, wszystko jest fajnie.
I clean, I clean. Relax, I clean. <laughs>
<laughs> Ja się śmieje ze mnie. To jest zadowolona. No fajnie, pierwszy dzień bez zapowiedzi, bez niczego. Skąd to wiedzieli? <laughs> Yeah, no, I gonna clean, don't worry, I gonna clean. Tylko, <clears throat> dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tylko otworzyłem oczy, zjadłem racuszka i już pieniądze. Przyszła woda, znaczy rachunek za wodę. Dobrze, jedziemy. Wczoraj udany dzień.
Jak już widzieliście, jedziemy zobaczyć parę rzeczy. Gdzie są moje batinki? <laughs> A, dobra. Także jedziemy i wracamy. Potem zakupy, bo się pokończyło parę rzeczy. Jezu, musiałem wczoraj jeździć parę razy. A tu winko, a tu coś. Także początek dobry. Co prawda starzy znajomi. No ale okej. No co, pozdrawiam wszystkich. Dopiero co otworzyłem oczy, mówię. Także jak nawet nie wypiłem kawy, jak wrócimy, tutaj mam coś obejrzeć na Boreju. O, jak wrócimy, okej, jak wrócimy, to pogadamy dłużej. Jak to mówią, bez Siny by nie było filmu. No dobra, jedziemy znowu. Byliśmy tutaj na wczorajsi klienci. Czekajcie, wczorajsi klienci dali nam znak, sygnał, żeby tu zadzwonić tutaj na Boreju u nas, na osiedlu u nas, <clears throat> do kogoś. No byliśmy tam z Siną. No nie, no to są wszystko rzeczy już po pierwsze używane. Hey, hello, hello. Potencjalny klient. To są rzeczy już mocno używane i takie, jakby to powiedzieć, zaniedbane. Także jedziemy szybciutko teraz jeszcze to, co wam powiedziałem wczoraj, że dostałem taki już bardziej precyzyjny adres. Także jedziemy tam. A jak nie, to jedziemy do Chińczyka i też jak powiedziałem wcześniej, uznam, że nigdy tam nie byłem i powiem hello i daj mi ten piec i już, nie. No, chodzi o mieszadło. Teraz najbardziej, ale to zobaczymy. Pan już zamknął, jest południe. Zaraz otwarcie, więc trzeba się spieszyć. Olek, Bysio, ten kierowca. Jest i Sina, okej. To jest przedostatni przystanek. Tu jest gdzieś sklepik, który jeszcze chcemy obejrzeć, jeśli chodzi o miksery, piece i tak dalej. A jeżeli nie, to od razu jedziemy do Chińczyka i zakup robimy i niech tam dowiezie, może nawet dzisiaj, jak nie, to jutro. I już, bo ja też jestem zmęczony, żeby jeździć w tej we w te, a z tego co wychodzi, jak powiedziałem wcześniej, tam byłem nawet na Boreju, ale nie, nie, to jest w ogóle nie do przyjęcia. Yeah, we need to look for the flower. There's, yeah, I know. That's the entrance.
Yeah.
So they say somewhere there. Okay, we go there.
No dobrze, także idziemy. Jak coś będzie, to nagram. Pozdrawiam. To znalazłem ten sklep, co mi tam ktoś polecał. Ja wam pokażę zaraz. To mielarki, nie mielarki i tak dalej. W sumie zapomniałem nagrać od razu, to teraz nagram. Bo gadam z gościem, a gościu mi mówi tak. Ten mały, no on jest za mały jak dla mnie. No mógłbym tam robić na dwa razy coś tam, coś tam. 380. Ten większy 450. Ten, how much this one?
550.
550. Ale co? No warranty, yeah?
All no warranty, but have spare part.
Yeah, I don't have Pepe, but no warranty.
Yes, no warranty.
<laughs> Czyli nie ma gwarancji.
All the machine have warranty. It's the high price then.
Czyli się moim zdaniem dobrze dogadał z Chińczykami. No niby nówki, niby z papierami, ale nie ma gwarancji, nie? No i tak to właśnie wygląda. Także jedziemy do Chińczyka jest ostatniego na świecie jeszcze, <laughs> który daje gwarancję i tyle. No co zrobić więcej? No nie, no ktoś sprzedaje coś takiego za tyle pieniędzy w takim kraju i nie daje gwarancji, nie? To już tamten 6 miesięcy to już był i tak dalej, no. No, ale ten to już jest no palma. Wait, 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 what is this?
The money
Sina mówi, że to jakiś, jakby to powiedzieć, taki herbapol, że robią z tego jakieś tam coś. No ona powiedziała po prostu, że medicine for the people, czyli jakiś tam no dobra, co jest to? Okej, Sina, what is this?
អានេះគេបងគុញ I don't know English, but I'm not new.
Co? Mhm. No ja też nie wiem. To grzybki. Mushrooms, right?
I think so.
Oj, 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 oj. A co jest to? This for the girl?
អាហ្នឹងគេយកទៅ អី
Czyli co? Mówi, że to dla dziewczyn, ale co? Kamienia dziewczynie przynieść czy jak? Kamień?
They put that.
O, tam. Już bananów mam dosyć, teraz jeszcze kamienie będę musiał jać. No dobrze, dobrze, ale pietruszka. <laughs> Nie no, śmieję się, nie? Tutaj pani, czekajcie, jak mam przejść? Nie przejdę. Muszę tu. Medicine, czyli lekarstwa robią z tego jakieś, no.
Czyli 3 łyżeczki tego, 8 tego i sukces, sława i pieniądze spływają. Dobra, my jeszcze kawałek przejdziemy się. No dobra. Co to jest to? What is it? Medicine too?
Yeah.
That's medicine too? Everything for the girl? Że niby wszystko dla kobiet. No to jeszcze bym zrozumiał. Ale że to? No kobiety są tajemnicze i nie do prześwietlenia. Yeah, let's go just to the corner, then we order tuk-tuk to the Chinese shop. Dobra, huba też dla kobiet? Ja w ogóle coś bym zjadł. No ale to dla kobiet to nie mogę. Okay, order the tuk-tuk, Sina, and then we go. Oj. And the name. Poczekajcie chwilę. Nieugięci są. Nieugięci są Chińczycy. Nie chcą się na milimetr nawet ugiąć. Tak sobie jeszcze oglądam różne rzeczy. No to wszystko mam tak naprawdę. Pracowników siedzi, tylko siedzą pracownicy. Pusto, a gościu nie chce spuścić tak czy inaczej. No co zrobić? No dobra, bierzemy. It's same, same we have before. Just we have this one.
But maybe this one too, like before like this, right?
Now you... No, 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 same.
No, before like
Maybe a little bit, yeah, but maybe the wheels, the wheels. A zobaczcie, bo my dostaliśmy na większych kółkach, a to chyba ma znaczenie.
Tak.
Są na mniejszych kółkach i mają hamulce. No moje hamulce nie mają, to znaczy ten pojedynczy. Ale dobra, już tam jest. Mówię, przeleciałem, sami widzieliście na tym odcinku. Przeleciałem wszerz i wzdłuż. Oczywiście pewnie jak go kupię, to jutro ktoś do mnie zadzwoni, powie, że ma za $50 dwa nowe w promocji. No. Ale to tak już w życiu jest, nie? Nic, trzeba brać. No to jest mi bardzo potrzebne. Oczywiście 500. No na razie trzeba będzie robić ręcznie. Tyle, ile się da. No bo co? No bo tak, nie? Tam co prawda gościu te 10%, czyli te 450 z tego wyjdzie. No ale zobaczcie sobie, ten jest za 405. Używany, obdarty. Ten, co widziałem dzisiaj, ja tam nie chciałem filmować tam na Boreju, no to był tego typu.
To był tego typu. Tylko że odrobinę mniejszy, ale odrobinę mniejszy. I gościu chciał ile? No ten kosztuje 1500, bo ludzie wierzą, że on lepiej miesza niż te inne. Moim zdaniem bzdura. I tyle. Blachę chociażby dodali. Jak do tych. No, pojedynczy nie ma. Yeah, this one, this one. 750. No tutaj elektroniki za dużo, to też nie ma co się bawić w to. I też blacha, nie? A ile kosztuje? Co? 26 dolarów? Poczekajcie, poczekajcie. <laughs> A nie, 2600, przepraszam. <laughs> No, 2600, bo komputer w środku. Wsadzili Amigę w środek i 2600 od razu. No dobra, boli. Dostałem migotania. No ale już, no. O, zobacz. Zobaczcie, przepraszam. Wszystko i czekoladowe i ten. Nie? Jak żywe. Jak żywe. Też można kupić od razu chyba z lodówką. No dobra, z drugiej strony jest taki display 1873. Kuźwa, to ile takich ciastek trzeba sprzedać, żeby... Co te rzeczy? Skąd to się bierze? Ja rozumiem jeszcze ten, na przykład z wygiętą, nawet nie wiem, jaka jest cena, 1713, czyli mniejsza cena, wygięta szyba, coś. Ale tu to jest takie akwarium, tylko że gorsze.
Hey, is it? Is it?
That's it, yeah. To jest akwarium sklejone na klej do szkła i agregacik na dole. No lodówka, tylko że za 1800 zamiast za 300, nie? Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
It's 400.
W ogóle nie chcę wiedzieć tak naprawdę.
454.
No tak, już się rozpędzam. 400 za takie popierdółkę. Jeszcze jedna zamrażarka by nam się przydała. Ja w ogóle chcę sprzedać tą starą, bo coś mi się wydaje, że ona też... Ale to tam z czasem. Na razie niech przychodzą, jedzą, piją. No wczoraj dobry dzień. Wczoraj dobry dzień, ale to wiadomo, takie początki są zawsze takie z marszu, że przychodzą ludzie, bo się zatęsknili i tak dalej. Nowy też nowi przyszli i będzie dobrze. No, także
You pay now?
teraz myślę, yes, pay please. Teraz myślę o mikserze, no bo ręcznie będę musiał dymać, a nie wolno dać się wiadomo co.
Szkoda, nie? Czasami się... No ale no cóż, no szkoda. Mleko się rozlało i już. Trzeba żyć dalej. <laughs> Tu są jakieś też kolejne R2-D2, nie? <laughs> I też jeszcze 160, przecena jeszcze z 230. Jezu. A to już widać, że z 90... Gdzie tam? Z 1897. No dobra. Muszę odpocząć. Ja tylko tak chciałem pokazać, bo oczywiście to też mi chodzi po głowie, ale pierwszym będzie niestety lub stety mieszadło, bo... Ale nie o tym chciałem powiedzieć. <laughs> 189, no tam powiedzmy minus tam ten, czyli tam 170. Tu jest, no tak lekko licząc połowę mniejsze za 200. Czyli ja już wiem, o co to chodzi. To ta miniaturyzacja. Czyli te procesory i tak dalej, czym mniejsze, tym są droższe. No tak. Eureka. Wymyśliłem, o co w tym chodzi. Poczekajcie, ja się muszę przyciskać. No dobra. Jedziemy. Ciekawe, ile to zardzewiałe kosztuje. No nie. Za antyk pewnie się płaci. Nie, te displaye to naprawdę, nie? Zrób teraz sobie, no byle takiego główienko, co tam 5 ciastek włożysz? 1100, nie? To już w ogóle jest przegięcie. Piec zarabia, a taki display to on tylko... No to jest taka wystawa, nie? No jeszcze mówię, to jest zaokrąglone szkła. Okej, to tam gdzieś się wygina, coś tam gdzieś tam czytałem, tak samo jak tutaj. Jakoś to proces produkcji jest trudniejszy, ale tu zwykłe akwarium z Pabianic. No. Znaczy, pozdrawiam Pabianice. Tak. Okay, when they gonna bring it?
They say maybe 1 o'clock, 2 o'clock. It's maybe 2 o'clock and 3 o'clock.
No problem. No problem, we go. Dobra, mówię Sinie, czy głodna? Sina ma oczywiście te, jak to się mówi, no te upragnione przeze mnie parę dni w miesiącu. I już awanturka, że jaką wodę? Ja mówię, no do picia. No ale jaki ten? Jak nigdy mnie się nie pytała, to teraz się pyta jakiej firmy, no. Byle jakiej, jak najtańszej, no.
<laughs> Woda to woda. No, to macie ten sklep. No, są nieugięci, ale z drugiej strony no, nie ma gdzie indziej. Ale lodówki są gdzie indziej. Można kupić normalnie w jakimś LG czy nie LG i tego typu rzeczy można kupić taniej niż tutaj. Jeżeli ktoś by kiedyś chciał coś otwierać, no ale te piece i te inne rzeczy, mieszadła. Słucham. A, to już nasz. Taką dużą? No dobra, niech będzie.
Bye bye.
Jeszcze bye bye. Jeszcze Dasani. To po pierwsze nie wierzę, że jest najtańsza. Po drugie nie wiem, czy wiecie, z czego Dasani woda jest produkowana. No ale nie będę mówił. To taki mały quizik, taki miliard w rozumie. Dla was. Poczekajcie, muszę skończyć, bo nie otworzę jedną ręką. Oczywiście całe życie z... No wiadomo. No nic. Zaszły sprawy za daleko. Nie, no, do przodu zaszły, do przodu. Boli wam powiem, boli, ale co zrobić? Wróci się. No nic, zamówiliśmy, przywiozą może jeszcze dzisiaj, jak nie, to jutro rano mają przywieźć ten nowy piec, więc tam jeszcze parę rzeczy dokupiłem. Takiej drobnicy, nie? No i zobaczymy. I zobaczymy. Znaczy nie ma co patrzeć, no przyjedzie i będzie działał. No co tam patrzeć? Przepalę go tylko z pół godziny, żeby te wszystkie pachnące, zdrowe rzeczy... O, ktoś wyrzucił, co to jest do golfa? Dobra. Także, no co, będziemy kończyć. Sina? O, a te tylko skaczę po tych... A, był sąsiad ten wczoraj u mnie. No to gdyby ktoś chciał... I teraz mówię super poważnie. Ten sąsiad był u mnie wczoraj, tak już koło północy, bo oczywiście niby mam do 12 otwarte. <laughs> Ale oczywiście <laughs> tak się ludzie niektórzy ucieszyli, że zostali ze mną dłużej. Ale przyszedł ten sąsiad, tak się przywitać. No i co tam, co tam, gadka, gadka. Oprócz tego oczywiście to sąsiedztwo mam wyborowe. W każdym razie, wczorajszy dzień udany, to fajnie, nie? Bo Pomyślałem, że no wiadomo, że jak się otwiera, a i tak nie otwarcie, to było takie na pół gwizdka, dlatego nigdzie nie, też nie dawałem żadnych na Facebooku, nigdzie żadnych wiadomości, że jest otwarte, no bo nie daj Boże przyjdzie ktoś nowy i no już chyba mówiłem, że przyjdzie ktoś nowy z rodziną, ja mu będę mówił, że tego nie ma, tego nie ma i to źle by wypadło, więc przyjechali w większości sami znajomi, zatrzymała się jedna osoba autem i zapytała się, czy są pizze, nie ma. No ale już myślę, że od jutra, najpóźniej od pojutrze powinny być. No, także poszło to, co poszło. Fajnie. Sina! Jezus, już tylko do domu weszliśmy. Oczywiście do wynajęcia. Gdyby ktoś chciał, 1500. I said it's for rent. 100, 1500. Yeah.
Okay.
<laughs> Uczę Siny po prostu <laughs> przestrzennego myślenia. Co chciałem powiedzieć? Sina, say bye bye because I'm finishing the movie, the video.
Bye bye. See you tomorrow.
See you tomorrow.
Yeah.
No, ona też zmęczona, bidna. No wiadomo, dwie osoby jest co robić, a to jeszcze kręcić trzeba, to coś odpowiadać, pytać, targować się. Chińczyk nieugięty, twardziel niemożliwy, ale widziałem, że aż miał taki uśmieszek w oczach, ja też, <laughs> ale no, wysior dobry. I za to go polubiłem jeszcze bardziej tak naprawdę, nie? No dobra. Pozdrawiam serdecznie, do jutra.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.